Nie no, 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 no już biorą i już skalują, nie? Tylko człowiek oczy otworzył, transmisję odpalił i już idzie hejt w stylu, to tak późno.
Co? No, co tak późno, Kap?
<laughs> Jest dziewiąta trzydzieści, kurczę, ludzi, ludziki. I to i tak spałbym jeszcze dłużej, tylko ojciec mnie obudził dofomonem i musiałem wstać. Więc mówię, a wstanę, dobra. Ale jak już wstałem, to się mówię, ogarnąłem i odpaliliśmy transmisję, więc witam was serdecznie, dzień dobry, siemanko, jak tam się czujecie?
O!
Mam, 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 słuchajcie, ściągnąłem trade macro, więc odpieczętujemy sobie to na streamie już tak, wiecie, prawilnie i pokażę wam, że to gówno mi nie działa. No i witamy się, cześć Kagami, Rudy, Rudy Kagami, Korno, cześć Gangusie, Rolka, Mateusz, Synek, siemaneczko, Prozurak, ja na takim kacu, że biernie będę oglądał. Jejku, ja też, głowa mnie niesamowicie boli, a jeszcze wpierdol od matki zgarnę, bo siedem piw wczoraj przechyliłem. Ja mówię, a ze cztery sobie piznę do streamu i będzie dobrze. Ale już wieczorem była lipa.
Kaplik.
Czekaj sekundkę.
O.
Cześć Prozurak. Arogant, cześć Wod, Funaki, cześć Rudy, siema. Od ósmej czekam, tak wiem. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć plus V A T. Dzień dobry wszystkim, jak się macie? Co tam?
Świetny jest ten nowy update do P E. Po prawo, tam gdzie gemy się leveluje, wyświetlają się inkubatory, jak mają się zaraz.
No. No to, to, to wiedziałem.
No.
To tu jest, szukaj dalej. Ja muszę, muszę czat pierdzielnąć sobie piwko na kaca, więc przepraszam.
Jedno sobie piznę. Cześć Mafinek, siemanko. No dzisiaj na spokojnie dwanaście walnej będzie mi mało. Mówisz? Jejku, ja, ja bym tak nie mógł. A whisky z kolą, whisky z kolą spoko, można się napić, nie?
Pozamiat.
O, ale przeholować z alkoholem to też źle. Dobra, moi drodzy, makro nam się zidentyfikowało. Odpalam stronę. Nie wiem, co to jest, kurwa, jakiś kacz. Ja żadnych Pokemonów nie łapię przecież. Po co mi to? O, i mam makro. Pyk. To jest to nowe makro. O, executing trade macro from your Discord or any subfolders may cause script or permission errors. Please choose a different directory. A? To co, to ja mam to wyłączyć? Exit? Dobra, żadne F A Q. Ok, to zrobimy to inaczej. To usuniemy, a to nowe makro wytniemy. Ja sobie to skopiuję w moje dokumenty. O kurwa, nie tutaj. No dobra, może być tutaj. I wkleję to tutaj i rozpakuję to w folderze. Zobaczymy tak, czy to zadziała. Powiem, a ja wyrosłem. Mój ojciec świętej pamięci gotował takie cuda, że moc. Ojoj. Znaczy ja lubię sobie, nie wiem, jakąś smakową wódkę walnąć czasem. Ziomek gotował dobrą cytrynówkę, która miała z siedemdziesiąt pięć procent. To jak na, na pełnym słońcu walnąłeś, no, jak na nasze lata, bo my wtedy mieli po osiemnaście, dziewiętnaście. Walnąłeś niecałą flaszkę. To latałeś jak głupi. Hmm. Pewnie tak, ale coś dziwnego się odpieprza. No, to się chyba życie, stary, nazywa. To się chyba nazywa życie. Czekaj, installation and introductions. O co tutaj chodzi? Co ja mam tutaj zrobić? O, włącza się makro. Zobaczymy, czy to w grze będzie działać, yy, jeśli chodzi o zaawansowane szukanie itemów. Cześć Szymonie, siemanko. Cześć Xardas, witam. Cześć Janusze. No cześć Januszu, siema. Dobra, i odpalamy PoE. O, znowu sześćdziesiąt sześć mega tego. Patcha. No ale cóż, niech będzie. Niech będzie sześćdziesiąt sześć mega patcha.
Naprawdę, a coś takiego dziwnego jak palę ziele i piję, to mogę wypić więcej. Bardzo dziwne, ja tak mam. No no ja... O, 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 Designing Legion Jewels Part jeden. To musimy sobie przejrzeć, ale to może nie teraz. Czekajcie, niech mi trochę, niech mnie głowa przestanie boleć, może będziemy mogli to zrobić. O, oj, przepraszam. Wyspany po burzy w nocy? Znaczy ja nic nie słyszałem, bo jak się pisałem spać była, nie wiem, do której streamowaliśmy, do trzeciej nad ranem? Chyba jakoś tak. Oj, kurwa, Agility z Favora dropnęliśmy po pijaku wczoraj. Ja pierdolę, nie?
Co jeszcze? O.
Ta. O kurwa, ty, ja nie pamiętałem, nie pamiętałem tego. Holy shit. <laughs> Ale jaja. Kurwa, co robić? Mafinek, ja mam takiego jednego pana, który niby wycenia itemy, ale może pomóc ci w tak trudnej sytuacji życiowej. E, tylko ostrzegam, ten fiut jest drogi. Więc łapaj tutaj stronkę do niego na czacie. On się nazywa Wróżbita Maciej. Więc, więc no, w ten sposób mogę pomóc, bo ja żadnym ginekologiem ani psychologiem nie jestem. Eee, rolka, czekaj, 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 rolka, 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 gdzie ty tu jesteś? <laughs> Za co to Wiki Kaplik razem się pojawiają? Ujuj, ujuj.
Zgłosiłeś już go?
Aż tak tiruriru. Nie, jeszcze nie. No już po streamie koło piętnastej go zgłoszę. Cześć Quality. Kolejne gówno za siedemnaście złotych wymyślili. No ty, no jesteś dwie amareny w plecy, Quality. No ja właśnie piję whisky z kolą, no to smakuwa, Wojtku. Whisky w solo wczoraj się działo do którejś szklany. Dziś kurier ósmy, jak mnie obudził, to miał obraz piekła Dantego. No to tak samo jak mój ojciec, jeszcze, jeszcze tak krzyknął, otwórz! Jakby był jakiś zły. Aha. A ja wstałem głową.
No z pięć razy żem dzwonił.
Tak? <laughs> Ja myślę, że raz. Ale wstałem, wstałem, spokojnie. <laughs> Ja nie mogę znaleźć twojej wiadomości. Prosiłbym, jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to oznaczajcie mnie tak jak Sardason tutaj. Nie tak jak Sardason. Ale pogoda dzisiaj fajna, ani za ciepło, ani za gorąco. Tak w sam raz. Sprawdziłeś to makro? No ściągnąłem, właśnie wrzuciłem folder Neko i właśnie będę, będę testował, będę wyceniał, więc spójrzmy sobie na tego aksa, którego żeśmy po pijoku wczoraj dropnęli. Zaznaczmy attack speed i kliknijmy po trade. To samo mam, stary. A trade macro zostało ściągnięte z P M A na Discordzie. Więc, więc, znaczy, to z jednej strony, z jednej strony To mi przeszkadza, z drugiej mi to nie przeszkadza, bo, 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 bo wy widzicie w czasie rzeczywistym, jak ja wyceniam te itemy, nie? Na co sobie patrzę i tak dalej. Zapomniałem zostawić łapkę. No nie, no tak to nie można. Cześć Drist, siemano. Drist, siema, witam. A zrobiłeś to z dokumentami. A co tam trzeba zrobić? Czekaj. Obrazy. Trade macro. Trade macro. Installation and usage. Ty, ale zobacz, co ja tu mam. Tego nie otworzę, bo to jest jakiś, jakiś nieznany folder. Nie można znaleźć aplikacji. A kurwa, dupa tam. Tym nic nie zrobię. Same błędy się pojawiają. Cześć Basic, siemanko, witam. Wyczeźwiałem. Nie, ale głowa mnie boli. <laughs> Znaczy tak, ale głowa mnie boli. Mm, masz na P W kasztanie. Cicho tam. No i coś ty mi tu napisał. Nic, na P M na Discordzie nie mam nic. Ile wczoraj? siedem. Siódemeczkę. Licząc, licząc tego, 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 jak to się... Wyłącz makro, dobra. Licząc tego Carlsberga. No wyłączyłem. Wejdź w dokumenty. No jestem. Usuń folder PoE Trade Macro. PoE Trade Macro. Usuń. Dobra, usunąłem. I uruchom jeszcze raz. Yy, dobra. Obrazy. Makro. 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 Pyk. Kurwa, to my już mamy ze dwadzieścia dwa egzalty. To niezłe makro. Niezłe egzalty. Dopiero godzinę dziś gram, a już mi dwa C poleciały i dwie mapki, to gratuluję. Będę wrzucał filmik z wczoraj. Wiesz co, chyba transmisja jak się przetworzy, to będzie na YouTubie. Chociaż to zależy już od YouTube'a, bo, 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 bo muzyka z prawami autorskimi. Jeżeli się pojawiła, to ich nie będzie. To transmisji nie będzie. Jeżeli nie, no to się powinna pojawić. Po siedmiu piwach się dopiero smaki łapie. Co ty dajesz, Rudy? No, panie, ja dawno alkoholu nie piłem. Ale Uberadziri zabiliśmy wczoraj, o co chodzi? All inclusive.
<laughs> Każdy gada ile wypije. <laughs> Pewnie po trzech piwach dyntę mają. Bardzo możliwe. Czy spadł Axe? No z tego, z tego co widzę, to tak, to spadł nam wczoraj Axe. Dobra, makro się włączyło, no to spróbujmy teraz wycenić sobie item za pomocą zaawansowanych statystyk, czyli włączmy se to. Eee, zaznaczmy, nie wiem, życia powyżej pięćdziesięciu. O, i kliknijmy Open PoE Trade. I mam ten sam błąd, stary. A zrobiłem, zrobiłem tak jak napisałeś. Wejdź w dokumenty, usuń folder PoE Trade Macro i uruchom jeszcze raz. Dobra, chrzanić to. Cześć Bugi, cześć Kacper, witam, dzień dobry. Dobrze, dobrze się czujesz w miarę. A trochę mi się język może plątać, ale damy radę. Idę dalej kminić. Spoko, Neko, spoko. No to my sobie wycajmy tego Aksa, bo na sześciosokecie on będzie trochę droższy, bo w okolicach dziesięciu Exalted Orbów kosztuje. Wczoraj wyjebali mi wszystkie fusingi, ale jeszcze nie przejebali wszystkich jewelerów, więc połączmy sobie to chociaż na piątkę i sprzedajmy. Jak się włącza, to muszę wyszukiwania zaawansowanego. Control Alt D.
There'll be time for that soon enough.
Jak ściągałeś makro, to tam jest taka legenda dotycząca właśnie, e, dotycząca właśnie komend i tam można to zobaczyć. Ja dla przyjemności, nie dla wyścigów. No wiadomo. Wiadomo. No dobra, zrób się chociaż pięciolink. Halo, policja, dawaj. Chociaż pięciolinka zróbmy z tego. E. Fuck you. Dobra, wystawmy to za dziewięć i pół i niech sobie leży. Trzeba sprzedawać, jeżeli jest w cenie, to trzeba, trzeba handlować. dziewięć i pół Exalted Orba. Dobra. I na czym my stanęli wczoraj? E, mamy karty, ale słabe z tego co widzę. Mamy jakieś przepowiednie fajne, bo też nie pamiętam co my żeśmy zrobili. Mamy dwie wolne, więc sobie, sobie o. Cztery Exile na mapie i Day of Sacrifice.
No, coś ci powiem.
Corrupted Strongbox that will contain sacrifice on fragment. Dobra, musimy walorby przy sobie wziąć. No.
Musisz usunąć, z makrem jest tak, musisz usunąć makro.
Kurwa, jak ja mam z piętnaście wersji makra, tata.
<clears throat> Poprzednią wersję, posłuchaj. No to trzeba usunąć ostatnią wersję. W moich dokumentach nie możesz mieć. Potem ten plik, jak jest boski, to trzeba wypakować go do folderu w moich dokumentach.
A?
Dopiero z moich dokumentów odpalić, bo jeżeli zrobisz, że odpakujesz go na pulpicie, a potem przeniesiesz, to już ci nie będzie działać.
I stamtąd odpalić, tak? Żeby w innym... No dobra, to ja sobie to zrobię, ale to już po streamie na spokojnie. Cześć Usiaku, witam.
Witam, witam, siemanko. No dobra, jebnijmy jakąś mapę. W ogóle wczoraj chciałem level dobić, a mamy dwadzieścia dziewięć procent, bo żeśmy znowu się wyjebali. Ej, mamy Shaper Orba tieru czwartego, więc może zacznijmy dzisiaj od shape'owania sobie mapeczki tieru czwartego yy, nad mapkę tieru dziewiątego. I teraz przejrzyjmy te mapy. City Square? Nie dziękuję. Fields? Nie dziękuję. Beach? Yo, Beach, how you doing? <laughs> Beach jest spoko mapą, tylko wydaje mi się, że małą. Channel plus karty na tabulę? Nie, raczej nie. E, Strand jest taką średnią mapą. A kry... O, Krypt. Krypt może nie ma layoutu wybitnego, ale... Ale... Lecą tam karty na Astral Plate'a, to shape'ujemy sobie kryptę. Cyk, jest dziewiątką. Dobra, ostatnie co mam pomysł na szybko. Wciśnij Windows, wpisz app data. O kurwa, panie. Ale z tymi procentami? No mam app data, mam jakiś folder roaming mi się, roaming mi się pojawił. No. Mam folder. Mam folder. I co teraz, Neko? Tak, z procentami. No wpisałem i takie coś mnie wyskoczyło. Jakieś foldery z dupy. Co ja mam teraz tu zrobić? Sprzedasz mi kilka blessedów. Nie wiem. Ale jeden do, jeden do jednego chaosa. No, z siedem mogę sprzedać. A masz appdata. Up, nie mam. Zobacz. Mam folder anus. A C, A C trzy filter. Jakieś settingsy. Mono. Nie, nie mam asu, anus tego. <laughs> Usuń all. Cześć wibratorek, całej rączki. Dzień dobry. You speak German or English? Yeah, I speak English. For a bit. But yeah, I do. To jakiś mod mi dał timeouta. Bo stwierdził, że go potrzebujesz. Musisz, musisz ogarnąć emocje. <laughs> Na górze masz data, data roaming. Sama góra. No ale nie ma tutaj. Gdzie wy to macie? O, P, R, S, O, R, R. Nie ma. Nie ma tego. Dobra, Neko, daj sobie spokój, ja se ogarnę to. Jak klikam w folder, to mam tylko dwa, dwa razy roaming mam. Czekaj. Otwórz. To samo mi się otwiera. Dobra, pal to licho. Zanieś to. Zwiebać wszystko, nic się nie stanie. Mówicie?
Gdzie wypierdolić wszystko? Dobra. Ale usunąć zawiera... Nazwy są długie. Tak. Tak. No i ten plik jest otwarty w programie O B S. Jaki to jest plik? O, o, o kurwa. JavaScript, dobra, whatever. Dobra, nie usuwaj tego. Działa, działa. No dobra, usunąłem. I co teraz? Co z tą jawą? What the fuck, o co tu chodzi? Kurde, chciałem sobie pograć dzisiaj. Eee... O, czekajcie, zaraz wrócę. Dobra. Tyk. Discord. Przywróć kosza. Te pliki były za duże, żeby, żeby kosza nie było. Więc nie ma, w koszu nic nie mam. O kurwa. Nie, tu nie ma tych plików, stary. Kurwa, teraz to nawet Discord nie działa. <laughs> Teraz to się w ogóle coś popsuło. <laughs> Yy, jaka to była komenda? Ctrl Z. Yy, folder portrait macro. O, czy chcesz nadal? Tak. Wykonaj dla wszystkich. Zamień. Wykonaj dla wszystkich, tak. No nie ma, są tu cztery foldery z dupy. No i dupa, kurwa, nawet, nawet Discord nie chce mi działać. Co wy żeście zrobili? Detective account. Ty fajnie, no to byście mnie z ten. Ojejku, co tu się odjebało? Aha, ty to niezły e-mail i hasło. Jak ja nie pamiętam, ludzie. Skąd ja mam to zabrać? E-mail. Kurwa mać.
Login. Welcome back. O, nie jestem robotem. Kurwa, hyt. <laughs> Naprawdę. Na kurwa prawdę. Wybierz wszystkie obrazy, na których jest hydrant przeciwpożarowy. To niezły hydrant. To jest hydrant? Chyba tak. <laughs> Cześć Gregu, siema. To klikamy te hydranty. Dobra, zabawmy się w trolla, to też jest hydrant. Nie, dobra, zweryfikuj. Co wy żeście mi odjebali na komputerze, kurwa? Czemu ja nie mam swojego kanału? Halo, policja. Czemu jestem na jakimś koncie, kurwa, Kaplik? O co tu chodzi? Ja Yeti. Co to jest? Nie, no, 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 no create. Tyk, join server. Ty, to nie to konto chyba, bo nie mogę. Kurwa mać, ja was powybijam chyba naprawdę dzisiaj. Recent email verification, you must tu, tu, tu. Ja Yeti, nie pamiętam hasła swojego, znaczy tych, login hasło. Po, po, powyszczelą was dosłownie. <laughs> Który zaczął to robić, żeby napisał usuń? Kiena. No ale Kiena ma cycki, to jej nie usunę. How are you? I'm fine, thank you. And you? Just people trolled me and I deleted something what I shouldn't delete. And I don't know what happened, but uh, portrait macro doesn't work. And that suck. No sam pisałeś, Neko, usuń to w chuj. No usunąłem. Polecam się na przyszłość. No. Kiedyś cię znajdę. Dobra, już chrzanić to odzyskiwanie danych, bo to były jakieś foldery, podfoldery, które nie były mi tak czy owak potrzebne. Typu Daemon Tools, makro i tak dalej.
To przywróć, jak usunąłeś.
No ale tego w koszu nie ma, bo pliki były za duże? Za dużo ważyły, tak? I się trwale usunęły. Dobra, no.
A to były te, te systemowe?
Nie, tak, systemowe i gry, jeszcze komputer jest włączony. No jakieś, chodź sobie zobacz.
Czekaj, bo mi tu kolega pisał, żeby wejść sobie na Discord. Czekaj. O kurwa, teraz to ja P M-ów nie mam. Ale to się nazywało procent roaming? Coś takiego. Ro... Mining? R O A? No nie wiem, nie ma tego.
No.
Czekaj, to było to. O, to było tu. O, i tu miałem taką listę. A to są pliki do co tam torrentów, tak?
Mhm.
Microsoftu, Discorda. Że musiałem się jeszcze raz logować, czyli tak jakby dane mi tylko wywaliło, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli nic specjalnego. Tylko kurwa nie mam konta na Discordzie teraz i nie mogę wejść na administrację. O, wszedłem. Ale to nie to konto. Kurwa mać. No i chuj, zrobimy nowe, nowego Discorda w takim razie. <laughs> Bo nie ma, nie mam władzy na Discordzie. <laughs> Ja pierdolę, ale z was dzbany, ej. What the fuck. O, updata. O, o, o. Updata. To chyba to wpisywałem. Żadne elementy nie pasują do kryteriów wyszukiwania. No to nie to. To już nic nie mam, bo wszystko usunąłem. I do accept offers, just selling it. Sorry. You're late like ten seconds. Dawaj pieniądze.
Kurwa, jakie to drogie.
Co? No. Już mamy dwadzieścia dwa egzalty. Fuu, lala. Dobra, czekaj. Czekajcie. Napiszemy do Jimmy'ego. Gdzie on jest, kurwa? Te, Rudy, kasztanie. Daj unmuta. <laughs> Kurwa, żeby musiał się prosić o unmuta na Discordzie. Holy shit. Cofnij system do wczoraj, będziesz wszystko mieć. Ale ja nie umiem tego robić.
Co? Co? Czemu ty wyciszony byłeś? Halo?
Kurwa, bo mi kazali usunąć jakieś foldery z jakiejś updata i kurwa usunąłem i się wszystko spierdoliło. Ojciec? Umiesz odzyskać system, cofnąć go do wczoraj?
Jeżeli masz niezablokowane.
W jakim sensie?
No masz... Nie patrzyło, tak?
Jak nie patrzyło?
No przy...
Problem.
Znaczy, żeby ci nie robiło tych.
Dobra, to czekajcie, czat, skończymy sobie transmisję, dajcie mi pięć dziesięć minut, postaramy się to cofnąć. <laughs> No.
Kaplik, to problem jest teraz.
Czekaj, cofnę sobie ten.
Bo ty, bo ty admina nie masz na Discordzie teraz, tak?
Dobra, dlatego mówiłem, że now-, nowy Discord w razie co się zrobi.
A, to.
Whatever. Dobra, transmisja zostaje przerwana, a my za chwilę wracamy. Be right back.